No witam Was dzisiaj serdecznie. No przed chwilą też przyjechałem, odebrałem paczkę z paczkomatu. No i chcę podzielić się z Wami, co też mi w tej paczce przyszło. No zaraz zobaczymy. A zobaczymy, jak jest w ogóle zapakowana. Ocenimy. Jak to, co, jak to w ogóle jest. Może tak zrobimy. O. Tu jeszcze otworzyłem. O. Pewno od złej strony zacząłem otwierać. No i tu mam zamówienie. I są roślinki. Co ja mógłbym kupić? Mamy ładnie wszystko opisane. Zapakowane są, zobaczcie, szczelnie w woreczkach. Bo to są rośliny do oczka wodnego. Jedna. No i co przyjdzie mi jeszcze sadzić? A tutaj lilia wodna, miniatura. Miniaturka. Ponoć przepięknie kwitnie. No nic, będziemy sadzić. Ach, tu jeszcze coś dali. U, jakieś gratisy to są? Gratis. Tropikana pływająca. No zobaczymy. I też jest jakiś gratis do oczka wodnego. No patrzcie, no dostałem jeszcze dwa gratisy. No i co teraz przyjdzie mi to wszystko wziąć, posadzić do doniczek. Słuchajcie, przygotowałem sobie już ziemię do wsadzenia tych roślinek. To jest tak, żyzna ziemia, do tego jest troszeczkę gliny, troszeczkę takiej, takiej, takiej cięższej ziemi. Zresztą tutaj widać takie te grudki. No tak było napisane, czy jest napisane. No więc mniej więcej tak się zastosowałem do tego. No i nic, teraz przyjdzie wsadzić. Lilię chcę wsadzić, bo takie piszę tam, żeby w wiaderko, doniczkę dziesięciolitrową, tą, no to ja wsadzę w takie wiaderko dziesięciolitrowej, a ten drugi kwiatek w doniczkę, bo to jest w, w strefie błotnej, to żeby było to na płytkiej wodzie. No to zabieramy się do roboty. No mam tutaj te roślinki, co przysz... O, patrzcie, kurczę. Lilia zaczęła, lilia, lilia zaczęła się rozwijać. Teraz delikat, delikatnie ją spróbuję wyciągnąć. No i byśmy mieli wsadzoną drugą roślinkę. Tu jeszcze może dosypię ziemi, bo zostało trochę ziemi. O. No dobra. I voilà, moi drodzy. No, zacząłem dzisiaj robić to oczko wodne. Powiem wam jak.
Widzieliście ten otwór, co miałem po palenisku, jako palenisko do, na ognisko. Wykopałem otwór, wstawiłem kastę dziewięćdziesięciolitrową. Obsypałem wszystko żwirkiem jeszcze tutaj pod tą folią. Pod tą folią obsypałem żwirkiem. Wyłożyłem taką cienką włókniną i taką, taką, taką folię, jaką po prostu mam, taką tutaj włożyłem. Zalałem wodą deszczową, no i po prostu chcę zobaczyć, jak to wygląda. I będę myślał dalej. Wiecie co, muszę jeszcze tak pomyśleć, jak tu zrobić z tymi bokami. No bo tą folię poobcinam, zgoda. Jakbym robił jakieś oczko od podstaw, no to wiadomo, bym wziął później te brzegi jakoś kamieniami, bo tą folię bym wywinął. Ale u mnie boki, jak widzieliście, to są takie granitowe. Jak to, jak to było po, po palenisku. I muszę to jakoś inaczej zrobić. Ale ponieważ już wsadziłem tą lilię, no muszę ją do wody włożyć, no to ją włożę, a będę w międzyczasie coś tam myślał, jak to, jak to zrobić. W końcu to jest, to jest odnowa tego miejsca. Rewitalizacja, a nie, a nie budowa od podstaw. Po prostu wykorzystuję miejsce, które już istniało, żeby zrobić coś innego. Spróbuję włożyć tą lilię i zobaczymy. Ha, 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 ha. Wiaderko pływa. O, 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 nabiera wody. I voilà! Zrobione. Tak zrobiłem w końcu. Podwinąłem tą, poobcinałem tą folię i tak podwinąłem, bo wiecie, co sobie wymyśliłem? Że jak będzie deszcz padał mocny i będzie tu woda spływała, to żeby nie leciała też do tego oczka wodnego z tym brudem, bo ona najwyżej będzie się dostawała tutaj za tą krawędź.
Może dobrze wymyśliłem, może źle. No w każdym razie ułożyłem jeszcze tam troszeczkę tych białych kamieni, tak na razie tymczasowo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i, i ten pączek lilii może się rozwinie. Jak się rozwinie, to jeszcze wam zrobię zdjęcie. No w każdym razie tak to wygląda na chwilę obecną. To na tym nie koniec. Jeszcze mam zaplanowany jeden element do tego, do tego. Jak to ma być taki zakątek azjatycki, to będzie też i fontanna. No, w stylu azjatyckim. O! A jaka, to się dowiecie niedługo. Na tym kończę. Do zobaczenia. Do następnego razu. Trzymajcie się.